Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni, kochani. Znowu z mojego winogronowego, letniego zacisza przychodzę w dzień wcale nie taki letni, tylko chłodnawy, zimnawy, ale też mokry przy okazji, więc ja pomimo niesprzyjających warunków i tak jestem zadowolona z tego, że taka, a nie inna aura, a przychodzę z taką paczuszką, powiedzmy, utrzymaną w kolorystyce no, naszej ogrodowej tutaj. Złożyłam takie dość przypadkowe zamówienie przez telefon w Yves Rocherze i zaraz zobaczymy, co ja tam znajdę w tej paczuszce. To była taka paczka. Zadzwoniono do mnie z Yves Rochera, że tam jakaś rocznica przypada, od kiedy ja tam jestem no, gdzieś tam zarejestrowana i kupuję właśnie poprzez tą chyba kartę, tak można powiedzieć, czy przez to konto, które tam gdzieś oficjalnie funkcjonuje i no, zaproponowano mi kilka rzeczy w dobrej cenie, ale ponieważ mnie pielęgnacja tak średnio interesuje, a jedynie perfumy, natomiast jestem w temacie perfum drzewnych, pomyślałam sobie, że zamówię jakieś perfumy drzewne. Także zaraz zobaczymy, czy będzie. Bois Sensuel bodajże. Potem się okazało, że już mam taki flakonik. No także będę miała dwa. I dostałam jakiś chyba za 1 grosz jeden flakon. Więc tak, to już jest przykryte. Otwieram. Jeden flakon za jakąś taką symboliczną kwotę. To będzie to. No i jakaś kosmetyczka. Aha, to ja sobie, można jeszcze sobie było wybrać. Tak, to jeszcze tak. soelixir Bois Sensuel, tak? Drewno zmysłowe. Po czym jak zaglądałam na potrzeby ostatniego filmu na stronę Yves Rochera, to tam drewna nie widać. No ale myślę, że może to jest taka oczywista oczywistość. Na pewno jakaś baza drzewna tutaj musi być. No właśnie. Nadzwyczaj zmysłowe, cenne drewna. No. Także myślę, że zobaczcie Państwo, no szczerze, z ręką na sercu, zaglądałam na stronę Yves Rochera, tam na tą ich piramidę zapachową, tam chyba były wyszczególnione różne ciekawe nuty, a te drewna, no może ze względu na nazwę zostały przemilczane i takich łagodnych, balsamicznych, można powiedzieć balsamów. Kombinacja paczuli, to pamiętam, wanilii, absolutu z wanilii, irysu. No i właśnie na tych, moim zdaniem, jest to drewnach. Marisa Lamagne, Olivier Cresp. Także tak wygląda flakonik. To jest ta starsza edycja oczywiście. No a przy okazji, ponieważ ja jestem bardzo, bardzo fioletowa, zamówiłam sobie jeszcze ten flakonik fioletowy. I tutaj mamy wskazane alchemia, też drewna. Także tych drewien będzie tutaj z tuberozą.
Też wetiver, paczula. Marisa Lamani znowu. Także ta linia soelixir. Zaciekawiło mnie to Tropical Temptation. No, jak wspomniałam, to miało być za grosze. I co tutaj jest? Osmantus, brzoskwinia, słodka pomarańcza, Amandine Clerc Marie, też perfumiarz. Zobaczcie, jak to się niesamowicie rozwinęło. Tutaj jest informacja od perfumiarza. Także na razie zrobię otwarcie paczki, a testowanie zapachów to może potem. Ciekawe, czy to jest ta niespodzianka. To teraz może tak, skoncentrujemy się na niespodziance. Może dzisiaj nie będzie jakiś bardzo długi film. Może tu jest coś napisane? A nie, nie będę czytała. Zobaczymy, co w środku. No niestety trochę kapie, szkoda tych flakoników, dlatego będę szybko kończyła. To nie jest jeszcze czas na otwieranie. Aha, zamówiłam taki zestaw do paznokci. No dlatego, o świetny, na podróż znakomity, bo to często coś się tam złamie, uszkodzi. No super sprawa, też to jakieś tam groszy kosztowało. Czyli ten zestaw do paznokci, szkoda, że nie powiedzieli, że podróżny, bo bym się cieszyła bardziej. Aha, jeszcze ta niespodzianka. Karité Extraordinaire. Muszę powąchać, no bo to najważniejsze. Nie lubię zapachu masła Karité, ale ten nie jest zły chyba. Kupiłam kiedyś pomadkę właśnie od nich z tym masłem Karité. No i to nie była moja bajka. Aha, tu chyba coś tam dodali, bo samo to Karité pachniało mi jak po prostu tłuszcz. Jak właśnie masło. Także tak wygląda moje zamówienie. Dostałam jeszcze chyba katalog. Słuchajcie, ja bardzo lubię rzeczy na papierze, bo te pliki elektroniczne gdzieś tam giną. Na przykład dzisiaj szukałam informacji o perfumach, których już nie ma w ofercie, na przykład avonowskich, i już na stronie nie ma. Jakbym miała katalogi na bieżąco, to bym mogła te rzeczy mieć. Na pewno kiedyś informacja o tym zapachu była na stronie marki. Chodziło o... Tak zdradzę przy okazji, robię film o perfumach tuberozowych po prostu, bo u mnie już tuberozy zaczęły kwitnąć. No i szukałam o tym ich zapachu mariaż tuberozy i jaśminu, no i właściwie jest tylko na Fragrantice, ale Fragrantica to już zaczyna tak by swoje tam spostrzeżenia co do nut wprowadzać. I okej, niech sobie tak robią, ale no lubię się odwołać do strony producenta, no a tam już nic nie było, bo to już jest chyba zapach wycofywany, więc stąd moja miłość do katalogów wszelkich. Jednak papier. Może nie powinno tego za dużo powstawać, ale myślę, że jest ważny katalog. Nie warto z niego rezygnować, takiej formy papierowej. To by było na tyle moich zamówień. Nie wiem, czy robiliście takie zamówienia przez telefon. Trochę się bałam, jak to będzie z płatnością, bo to składanie zamówienia przez telefon, no jakoś tak mi się źle kojarzyło, trochę się tego bałam. Rozmowa wprawdzie była nagrywana, no ale jakoś tam poszło.
No. Także jest to, co zamawiałam, jest. A testy perfum będą w osobnym filmie. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego pachnącego. Pa, pa.